Jestem po aktualizacji tej nowej z maja, tej aktualizacji, która teraz właśnie będzie. Cała operacja robiła się jakieś półtorej godziny. Łącze mam naprawdę bardzo dobre, mam 100 megabitów, ale monitor co chwilę w komputerze wyłączał się i włączał, chyba tak z 15 razy. Zaktualizowało mi się sterowniki do karty graficznej i zaktualizowało mi się do procesora Intela. Do Intela tam wszystko ładnie śmiga. Tu mamy teraz, idziemy sobie na instalki, portal, jest nawet artykuł ładnie opisany o całej tej <clears throat> 2020, to była 2020 to była chyba największa aktualizacja teraz z trzech, jakie były. Na razie zobaczymy, jak to w ogóle, jak to będzie szło, ale musiałem to przez asystent aktualizacji musiałem to pobrać właśnie przez ten. No i co tam, co tutaj jeszcze można zobaczyć? Sytuacja jest taka, że po wszystkich pobranych plików to pobrał mi tego nową, najnowszą wersję tego Defendera, którego ja tam nie używam, coś innego wolę, bo wolę innego antywirusa używać. 300 mega ogólnie, 10 mega, 300 pobrał mi megabajtów aktualizacji systemu, ale najważniejsze jest to, że tutaj aż starego systemu poprzedniej instalacji 20, prawie 22 giga mogę teraz odzyskać, bo jest wyświetlone właśnie. Możemy teraz sobie te kopie zapasowe, tą starą od razu usunę. Od razu sobie wszystko tutaj pozaznaczam. Kosze, nie kosze. Właśnie machniemy to od razu. Raporty, nie raporty. Pobrane pliki te, odznaczymy to. Czy jak to usunąć te pliki, żeby na dysku porządek. Dużo osób, czytałem na forum, dużo osób skarży się, że niby jakieś tam lagi są i w ogóle, że blue screeny wyskakują, że system... Według mnie kwestia jest taka, że jeżeli tak usunę, Tak, chcę usunąć na pewno. Według mnie ludzie już testowali od 3 maja i beta testerzy mówili, że system naprawdę nic się tam nie wieszał i dawali sobie po prostu radę. Teraz zobaczymy, jak to będzie u mnie. Na moim laptopie będzie to śmigało. Zobaczymy, co tam. Na pewno według mnie no, opłaca się pobierać tę aktualizację, ale po czasie, jeżeli sprawdzić, jak to u innych chodzi. Nie ma co tam na starego laptopa aktualizować, bo mogą być jakieś niesnacki ze sterownikami. U mnie to wszystko poszło bardzo dobrze, bo wszystko się poaktualizowało do najnowszych wersji. Mam system oryginalny oczywiście. Nie mam tam jakiegoś pirata, bo razem z laptopem od razu zakupiłem. Mam wersję Professional. Nie jest zła i wszystkie aktualizacje ogólnie zostały pobrane. Już nawet dzisiaj patrzę o godzinie 5 było sprawdzane. Nawet chyba teraz nic nie wykryje. 5:23 jest. Zobaczymy, jak to wszystko w ogóle będzie z programami. Zobaczymy, czy komputer zwolniej będzie chodził. Znaczy, jak to tam dodali pełno nowych funkcji, jeszcze dodali jakieś tam przeglądarki, tam inne pierdoły. Jakieś tam usprawnienia ogólnie. Ale możemy zamknąć go, jeszcze raz uruchomić. I wszystko śmiga jak należy. No co tam, czas tak to pokaże. Coś tak to nagram jeszcze jakiś inny filmik, jak tam jakieś niedogodności. To by było tak to na tyle. A to jest trzecia taka bardzo duża aktualizacja, która naprawdę bardzo długo trwała, półtorej godziny. Ściągnięcie tego tam tak nie trwa, ściągnięcie to był moment, ale najgorsze to, że komputer się uruchomił z dwa razy i parę razy monitor w trakcie aktualizacji monitor się włączał, wyłączał, włączał, wyłączał. Dużo pewnie nowych funkcji było wprowadzanych, dlatego tak to było. To było na tyle, tak to tam dysk się wszystko przeczyściło. Jeszcze sprawdziłem sobie dysk, jak tam, czy ma jakichś błędów, ale chyba nie ma tam żadnych błędów. Wszystko przetestowałem, właśnie to powinno to wszystko w miarę śmigać.
Nie znalazł tam żadnych błędów ani. Zauważyłem, że teraz naprawdę szybciej się uruchamia to i zamyka pod względem czyszczenia tych dokumentów, bo przedtem nieraz było tak, ja mam ten nowy dysk, ten SSD, ale nieraz było tak, że on potrafił w miarę długo to robić, jakieś 3-4 minuty. Potrafił czyścić ten dysk na tych dyskach HDD. To masakra była nieraz, to potrafiło nieraz czyszczenie trwać po pół godziny, bo jak tam się zbierało dużo tych kopii z 30 giga do usunięcia, to na tych talerzowych to bardzo wolno to chodziło. No to tak to było na tyle. Czas pokaże, jak system będzie się sprawował, ale według mnie aktualizacja chyba nie będzie wadliwa, bo już ludzie testowali ją prawie cały miesiąc, 3 tygodnie, to prawie 4, no bez 2 dni. Myślę, że chyba będzie dobrze.